Nie powinienem mieć problemów. Jest EBR. No, EBR mnie podpalił. O. Siemanko widzowie, witajcie, przed wami kolejny odcinek z Rankedów. Będę tłumaczyć, co robię i dlaczego. Też wiele czołgów, ponieważ będę zbijać bitwy bonusowe. Lecimy pierwszą bitwę Leopardem. Jeszcze tylko krótka wstawka, jeżeli ktoś szuka portalu, gdzie chciałby zakupić klucze do gier online, to polecam serdecznie Enebę. I mamy też kod rabatowy, jeżeli sobie przejdziecie do zakupu, KamilEater, który daje wam dodatkowe 3% zniżki, jeżeli zastosujecie, polecam serdecznie i lecimy dalej z materiałem. W sumie to zdecydowanie większa część jedzie na lewo, dlatego ja ustawię się defensywnie i będę bronić tej linii K. Uważam, że ona jest bardzo ważna i potrzebujemy tu wsparcia. Przede wszystkim, jeżeli wszyscy pojedziemy na prawo, to z poprzedniego odcinka sami widzieliście, co się stało. Przeciwnik powinien zaraz spuszować tą 140. My mamy przewagę po tej stronie, ta strona powinna być wygrana, no i te czołgi powinny ruszyć do przodu, czyli idealnie pode mnie. O, i widzicie, to się dzieje, VZ podjechała. Ja pomagam naszej 140. Niestety długo to ona nie pożyła. Nie wiem, jak to nie weszło, jest też Manticora. Dobra, chyba mam spota. No, tak się stało. Ale trzymam tą stronę, bo tak jak już wam mówiłem, ona jest bardzo ważna. Na ten moment nie rotuję, będę świecić te wszystkie czołgi ciężkie, które będą przejeżdżać. Mam Progetto na pomoc. No i jedzie kran. Z kranem będę mieć spore kłopoty, jeżeli dojedzie na mnie i będzie grać na wieżę. Chciałem go obić jak najbardziej. Wychylam się jeszcze, żeby zaświecić jakiś kolejny czołg. O, Manticora. Udało mi się trafić. Chciałem właśnie zaświecić VZ, to może nie weszło. Okej, kran się boi. Ja mogę to wykorzystać, bo nasze Progetto mnie coveruje i kran nie jest mną zainteresowany. VZ ładuje. Wychylę się, dam mu pestkę, będę go spotować również. Kran mnie strzelił -1. O, i skończyłem krana idealnie. Leopard podjechał. Ta Manticora, frag na Manticorze byłby najważniejszy.
Oj, zostałem zaświecony. Ale skończyłem VZ. Nie zaświeciła. Jestem teoretycznie na 3 strzały. Jeżeli mam taką możliwość, to bym przejechał w sumie na to A1. Bo to jest spora kontrola nad mapą, jeżeli ja tam będę. No ale jestem już na jeden strzał. Bo Manticore i Leopard do mnie strzeliły. Dobra, zniszczyłem Manticore. Mamy ich ładnie domkniętych. Nie polosowało. No na tej stronie musi być sam Leopard. Więc podjeżdżam. I jeszcze frag udało się zrobić. 5,5. Zasłużenie top 1. I teraz dostałem 2 szewrony, ale miałem bitwę bonusową, więc otrzymałem 4 szewrony za tą bitwę. Dlatego warto było postarać się na kwalifikacjach, żeby mieć jak najwięcej tych bitew bonusowych. I teraz zobaczcie sami. O, tutaj jakieś style dostaję. Mam 4, dostałem 4 szewrony, już biłem piąty poziom. No i Leopardem dzisiaj już tej bitwy bonusowej nie mam. Ogólnie mam jeszcze 6 w tej dywizji. W kolejnej dywizji dostanę kolejne te bitwy bonusowe, w zależności od tego, jak dobrze mi pójdzie w tej dywizji. I teraz zakładając, że miałbym powiedzmy te 3 pojazdy i dzisiaj już bym zbił z Leoparda, zbiłbym z Krana i zbiłbym z STRV-a, czyli zostałoby mi w tym momencie 4 bitwy bonusowe, to więcej mi się jakby dzisiaj nie opłaca grać. Wolę lepiej zagrać jutro, bo wtedy te bitwy bonusowe się odnawiają na tych czołgach. Rozumiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Ale ja mam dosyć sporo czołgów, więc te bitwy pozbijam teraz 277. Rzuciłem stepy i pojadę sobie na lewą stronę. Widzę, że jestem sam, dlatego ustawię się defensywnie tu na górze. I zobaczymy, jakie będą rozjazdy. Teoretycznie moja drużyna powinna łatwo wygrać tam, ale to tylko już nie teoretycznie. Nawet w tym scenariuszu lepiej będzie, jak pojadę sobie na tą linię K na samą górę. Wtedy będę też spotować dla moich sojuszników. No i sporo czołgów na spocie, jeden kran, dwa leopardy bez. No jak ja zobaczę, to wiadomo, od razu ruszę, ale na ten moment spodziewałem się, że ktoś może właśnie nas flankować. Oho, widzicie? Jest kran. Co prawda moi sojusznicy się już wrócili pod bazę, bo zauważyli, że tam nic nie mogą zdziałać. Ja strzelam w bok krana, zjeżdżam na dół, no i po prostu będę z nim się jakoś wymieniać. No i mogę zabrać. O, odbił się. Dobra, kran teraz ładuje, my możemy zrepuszować. Zaznaczę też F7, że potrzebuję pomocy. Jest Progetto na środku. Będę wypychać tego krana pod STB-ka. Dostał gąskę. Teraz chciałbym go przyblokować jakoś.
No frag powinien być mój, super. I teraz możemy dalej repuszować. Ten kran został złapany trochę w taką pułapkę. Tylko też my za dużo czołgów zrotowaliśmy do tyłu i dzięki temu przeciwnik wygra sobie tą stronę i dzięki temu najprawdopodobniej wygra cały ten mecz, chociaż kto wie, jak tam się nasi utrzymają. Progetto pewnie już uciekło, chociaż nasi bardzo mocno i dobrze się tam trzymają, tam są super konkurory, krany. Progetto -1, Leopard coś mnie też strzelił. Fajnie było wjechać z tarana w tego Leoparda. Sami widzieliście, jak ważnym byłem elementem. Ogólnie to gdybyśmy wszyscy pojechali na tą stronę i przeciwnik zająłby tą linią K, no to wtedy on ma zajętą tę pozycję i my jesteśmy zamknięci w kilku kwadratach i nas z każdej strony rozstrzela. A ważne jest to, żeby trzymać właśnie tą dolną część mapy i nie jechać tak jak lemingi wszyscy na jedną stronę, tylko ta druga strona często decyduje, czy wygramy, czy przegramy. My mogliśmy utrzymać sobie tamtą stronę, mieliśmy dużo tam dobrych czołgów ciężkich, złapaliśmy krana, cyk, jedziemy dalej i gierka wygrana. Niestety nie udało się być top 2. Mamy Lakeville, na pewno nie pojadę na prawo, na środek raczej też się nie opłaca. Muszę w mieście coś sensownie podziałać, może jakiegoś lighta gdzieś skontruję. Oj, działa Batchata. Nie wiem, czy to nie był rykoszet przypadkiem. Nie wiem, co robi 60 OP. Na pewno potrzebujemy go. Fajnie, że nasz test light tak rozgrywa, tylko dużo ryzykuje. UDS podjechał. Dobra, UDS na dwa strzały, spróbuję. Zrobiłem fraga, ale zebrałem dwie pestki. Ta seta się utopiła. Stobek się spodziewa. Okej. Ja nie spodziewałem się Leoparda. No dostał TVP, jest na jeden strzał już. Znaczy to 100 może grać bardzo agresywnie w tym momencie. Oni nie mają te sety. Fajnie jakby nie mieli tego czołgu w bazie, którym jest TVP. O, 60 OP podjechało. Najwyższa pora. Nie wiem, gdzie jest Leopard i nie wiem, gdzie co jest, robi TVP. Jak dostanę spota, to mogę dostać od TVPK właśnie. Między innymi. Przypatrzcie się, co E3 również robi. Oj, mnie zaświeci. Leopard. TVP do mnie strzela. Nie trafił dwa razy. Ale mamy trójkę.
No dobra. Widzicie sami na tym przykładzie, że bagno jest ciężko ruszyć, nawet jak macie przewagę, więcej, mniej czołgów, to i tak jak się ktoś dobrze ustawi defensywnie, za dużo nie zdziała. A my wygraliśmy miasto i dzięki temu wygraliśmy całą tą bitwę. A teraz te czołgi są bezużyteczne, nie są w stanie obrócić się na dwie strony. I jest GG. O, jestem top 1, to dostaję teraz 4 szewrony i to jest ogromny boost, jeżeli chodzi o ten procent szewronu. Przypominam, że za złotą ligę dostajecie jeden żeton więcej, a żeby mieć złotą ligę trzeba mieć około 120% ogólnej efektywności. No i właśnie dzięki tym 4 szewronom sobie nieźle można to podbijać. Mamy dużo czołgów, co jadą na linię 1-2 i mało czołgów, które jadą na środek i to jest według mnie jak najbardziej ok, bo te czołgi z tej linii 1-2 będą nam pomagać, ale problemem może być, jeżeli ktoś pojedzie dookoła właśnie tej górki, ale zanim tam dojedzie ktoś, to trochę czasu minie. I ja widzę, że bardzo dużo czołgów pojechało tam i nie wygląda to dla nas dobrze. Jeżeli to byłby turniej, to wszystkie te osoby powinny skręcić w prawo i nam pomóc na linii 1-2. Jeżeli... O, i z siódmy ze mną jedzie, super. Jeżeli sobie wygramy i będziemy na górze, no to wtedy mamy o wiele lepsze pozycje i możemy to utrzymać. Niestety nasze czołgi na tej 1-2 są ustawione coś defensywnie i uciekają wręcz. No i to jest problem. Dobra, wymienię się 2 za 2 z UDS-em, nie jest źle. Tylko że zaraz dojedzie Super Conqueror, inne czołgi, nasze czołgi uciekają pozycyjnie, to wygląda tragicznie niestety. Oj, dojechał Super Conqueror, niedobrze. Teraz powinniśmy spróbować jakoś wygrać na środku. No i wiadomo, jeżeli Fog jest ustawiony na K5, to jest lipa. 430 do mnie strzeliła. Chciałem strzelić w bok krana, ale nie udało się. Okej, to my jedziemy dookoła górki, spoko. Dobrze, że przeciwnik nas nie dusił tam do końca na tej linii 1-2. Pojedziemy dookoła górki i rozwalimy w środek dzięki temu, jeżeli ja nie padnę od 60 TP, to będzie dobrze. No środek jest nasz, tylko że oddajemy 1-2 teraz, tak. Ja magazynek chciałbym tu jeszcze rozdać. To jest fajne w tej VZ, że wychylę się, dam za 1000, cofnę się. Niestety, ale zginę teraz. Albo nie. No ten kran za długo żyje, za długo żyje. Jest ogromnym problemem. Ogólnie i tak to nie ma jakby wielkiej tragedii, ponieważ mamy po HP, wygrywamy, tylko pozycyjnie też nie jest jakoś źle, bo przeciwnik jest zamknięty na tej linii 1-2. Trzeba grać do końca. Jeżeli my sobie dojedziemy do bazy, tu zajmiemy fajny ogień krzyżowy, będziemy mieć, no to będzie naprawdę dobrze.
No nie, no strzeliłem naszego super... Jest frag. No i niestety nie jestem znowu w top 2. Lecimy, wiadomo, na heady. O, udało się strzelić 113. Może kogoś tu skontruję właśnie. STB raz. Szkoda, że rykoszet i szkoda, że zebrałem. STB zjechał w dół i to według mnie jest błąd. Takie podjeżdżanie agresywnie na randomach ok, na rankedach tak w ciemno raczej nie ma co. Oj, TVP z pleców. Ciekawa pozycja, ale to jest błąd, ponieważ on za to na pewno zginie. A jak nie, to ja nawet dopilnuję do tego, żeby zginął. Jest Progetto. O, te czołgi się rozlewają i dzięki temu nasza druga strona może sobie łatwo wygrać i oflankować przeciwnika. I w łatwy sposób. Zobaczcie teraz, jaką ja decyzję podejmuję. Ja będę objeżdżać te czołgi ciężkie, bo tylko jeden Leopard może być. Mamy Leoparda po tej stronie. Więc nawet jak ten Leopard się mną zajmie, to nasz Leopard potem do niego podjedzie i go ogarnie. A ja wyjadę na plecy i przeciwnik jest fajnie domknięty. O, Leopard nie jest mną zainteresowany. O, jeżeli kran zjedzie na dół, to zobaczcie, że teraz się wymieniliśmy trochę stronami. I to ja będę mieć naprawdę strzelnicę do nich w plecy. Leopard tylko jest kłopotem. Nie trafiłem w krana. Dobra, strzelam do krana. No to ważny czołg. No i teraz przeciwnik jest tak oflankowany, że nie ma co zrobić. Co prawda po HP nie jest tragicznie, bo mam mnóstwo HP na czołgach, które są za mną i które są poza bitwą na ten moment. Ale i tak jakby na luzie powinniśmy to wygrać. Przeładuję sobie. Oj, teraz przeciwnik może się na mnie ulać. Ja potrzebuję pomocy. Każdy ruszył na tego leoparda. Na 60 TP również nam pada. Widzicie? Kran się na mnie wychyla. Ale ja w odpowiedni sposób zareagowałem na to, co się dzieje. Trzeba cały czas obserwować tą minimapę, bo dużo rzeczy się tu zmienia. Ja mogę się wychylić na UDS-a. Kran. Nie wiem, nie przebiłem. Muszę się naprawić. Ten kran z prawej ładuje, nie ma z tego, ten jest -1, -2.
Obstałem, że ładuje. A jednak nie ładował. <laughs> Wiadomo, top 1. Odnośnie grania Ebrem na rankedach, to powiem wam, że same zaświecenie przeciwnika, poza tym, że wam da trochę expa, jest naprawdę bardzo ważne, bo wtedy każdy, kto trochę potrafi myśleć, można na to zareagować, na to, co wy zaświecicie, jakie są openingi i tak dalej. I no ważne jest po prostu danie takich informacji. Na randomie jakby to za dużo nie zmienia, ale na już rankedach uważam, że to jest spora zmiana. No ja akurat za dużo nie zauważyłem, tylko Manticore i Progetto, ale tak wam ogólnie mówię, że gdy możecie dać jakiś opening, to dawajcie. Nikogo nie ma na środku, to jest dziwne. Mam sam system obserwacji dowódcy i spróbuję rozegrać właśnie w tych środkowych krzakach. Trochę powychylać się, zobaczyć, może kogoś zaświecę. Na ten moment jakiś bardzo użyteczny nie jestem, ale w końcówce gry mogę odmienić nawet losy bitew, jeżeli będzie taka potrzeba, bo EBR jest bardzo ważny w końcówkach przede wszystkim. O, zaświeciłem Progetto, TVP był cały czas, całą bitwę jest celowany w ten środek, to też widziałem. Manticora znaleziono. O i super, udało mi się. Trochę zaryzykowałem z tym zagraniem, ale jak najbardziej się opłaciło. Mówiłem, że Manticora jest nadal tam. I Progetto zabrało pestkę. My wygrywamy miasto, więc wygląda to naprawdę super. Nie muszę jakoś bardzo interweniować, ale dobrze byłoby, żeby zaświecić ten środek ponownie. Właśnie takiego Progetto i Krana, żeby nasi sojusznicy mieli na nich przestrzał, bo teraz są one zajęte, do miasta strzelają. Kran będzie ładować, więc wychylę się na krana. O, i kran jest schowany. No dobra, nie udało mi się nic zrobić, ale chociaż zaświeciłem i zobaczyłem Ebra. O, weszła ta pestka, super. Nasze 100 ma pojedynek z ich 100. No i to będzie ważne, bo jeżeli to wygra nasza eseta, to będzie kontrola nad miastem. Ten TVP się rozlewa, znaczy Progetto się rozlewa i TVP powinien... Dobrze, ktoś go skończyć. Szkoda, że ja go nie skończyłem, bo miałbym fraga. Nasza eseta wygrywa, rewelacyjnie. Ja zaświeciłem krana. Nasz TVP teraz powinien dać mu jakieś pestki, jeżeli przebije. Ale nie przebił.
Nie wiem, gdzie jest Manticora. Chyba TVP w ogóle do mnie strzelał. Ja chyba też po niego pojadę. Pojadę pod TVP-ka. Potem będę mieć bok krana, tak mi się wydaje. Tylko nie wiem, co z Manticorem. Może gdzieś spotkam Manticora. TVP jest na jeden strzał, więc nie powinienem mieć problemów. Jest EBR. O, EBR mnie podpalił. O. No i to jest najgorsze, że znowu jestem trzeci. Murowanka. Ogólnie zazwyczaj to się gra full las, ale ja bardzo chciałem jeden czołg. Jeden czołg, żeby się ustawił tu i wtedy my utrzymamy całą tą flankę, a potem możemy domykać przeciwnika. No i niestety takiego jednego czołgu nie dostanę. No i teraz mogę zaryzykować i pojechać albo tu, albo bardzo zaryzykować i pojechać tam. Ale ta pozycja powinna być ok, powinna być, tylko problemem będzie, jeżeli przeciwnik sobie przejedzie tam do końca i przeciwnik będzie nadal stać tam. No i patrzymy, obserwujemy, jakie czołgi mają spota, gdzie jest żarówka zaświecona. Ok, tylko myślę Leopard i 140. Jeżeli nie zostanę zaświecony, to znaczy, że tu nikogo nie ma i na luzie mogę sobie to domykać. I chyba nawet pojadę sobie, wiecie co, na K5. Objadę całą tą mapę, ponieważ jeżeli pojechałbym sobie tu, to przeciwnik w każdej chwili może zrotować sobie tak i stąd może mnie na luzie powystrzelać. A ja po prostu dojadę tą flankę i będę mieć ogień krzyżowy. Dobra, dojechałem, zostałem też zaświecony, ale przeciwnik jest perfekcyjnie domknięty, tylko niestety brakuje mi jakichś spotów. O, widzicie, jest 277, który sobie normalnie gra, a teraz będzie ode mnie dostawać w bok. Okej, Leopard. No i za takie coś ten Leopard powinien zebrać ze środka. O, właśnie zbiera. Widzicie? No i elegancko Leopard zaraz padnie, a ja jestem ustawiony na wieży i to Leopard raczej mnie spotował. Jest kolejny Leopard. No i widzicie, o to chodzi w tych rankedach. Każdy się rzuca na jedną flankę, a tak naprawdę to, że ja zająłem sobie tą stronę i oni są domknięci, oni nie mogą zrotować, to powoduje między innymi, że wygrywamy tą bitwę. Chyba sami widzicie tą różnicę, jaką wprowadziłem. No i mogę sobie dobić taką VZ-ę. No, na razie nie będę podjeżdżać. Część z was pewnie by podjechało, ja sam się zastanawiałem nad tym, ale z racji tego, że to jest tak wyrównana bitwa, to mogę podjechać, od razu zginąć i będzie po mnie, to poczekam, aż po prostu wszyscy podjadą. I może ktoś mi kogoś zaświeci, a ja albo ja wyjadę i kogoś zaświecę. Niestety, ale bat nam padł, nie wiem, co tam się dzieje do końca. Mogę strzelać po liniach w tego krana, może mi wejdzie. Napisałem, że będę puszować i czy oni są gotowi, żeby snajpić.
Nie wiem, co robi nasz Leopard, bo z nim nie ma żadnej komunikacji. Ale chyba się zatrzymał. No dobra, więc pojadę. Jak jestem zaświecony, to nie będę jechać dalej. Okej. <laughs> All Frieder. Nie mogłem nic zrobić. Niestety, ale kampienie w tej grze popłaca. Ale udało się wygrać. Jestem w top 2. Super, skończyłem trzecią dywizję. Teraz jestem w drugiej. Dostałem 12 bitew bonusowych łącznie. 9 plus 3 z kwalifikacji. No i widzimy się w kolejnym odcinku, ponieważ poczekam, aż na tych głównych czołgach mi się te gwiazdki zreperują, czyli jutro. I będziemy grać dalej. Na ten moment moja ogólna efektywność 155, w trzeciej dywizji było 214, w sumie 215, 214%, więc całkiem dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jeżeli materiał wam się podobał, to nie zapomnijcie ocenić, zostawić łapeczki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. To elo.